Bo ten trójkąt produktywności tak naprawdę możemy przełożyć zarówno na biznes, jak i na swoje prywatne życie. Bez względu na to, na jakim jesteś poziomie, w którym miejscu jesteś w swojej firmie, czy nią zarządzasz, czy jesteś menadżerem, czy jesteś szeregowym pracownikiem, tak samo możesz ten trójkąt produktywności nałożyć i sprawdzić, no właśnie, gdzie jest Twój czas? Tu Basia Lech i Po co Ci biznes? Spotykamy się w kolejnym odcinku po to, żeby porozmawiać o trójkącie produktywności. Obiecałam Wam, że nagram takie wideo i oto one. Co to jest ten trójkąt produktywności? Hmm. Pewnie się zastanawiasz, co to znowu za wymysł i co oznacza ta figura. No właśnie, trójkąt produktywności, jeżeli jest przestrzegany, jeżeli jest realizowany, pomaga Ci realizować własne cele. To, co jest kluczowe dla Ciebie, to, co jest dla Ciebie ważne. Najczęściej jednak spędzamy czas na wierzchołku tego trójkąta, ewentualnie trochę niżej i wtedy, no właśnie, wtedy nic specjalnego się nie dzieje, czyli jesteśmy w tym obszarze, który mówi o tym, co jest przyjemne i niepożyteczne. No dobra, do roboty. Cztery części trójkąta produktywności. U podstawy, czyli w tym najszerszym elemencie, jest to, co jest najważniejsze, a potem im wyżej idziemy, tym, jak się domyślasz, są rzeczy mniej ważne. I teraz o co w tym wszystkim chodzi? Ano na dole są Twoje wartości życiowe, Twoje wartości biznesowe. No oczywiście, jeżeli masz je wyznaczone, no to wiesz, o czym teraz mówię. Jeżeli tego jeszcze nie robiłeś, no to najwyższa pora. Mówię o tym bardzo często podczas moich szkoleń i zarówno te życiowe wartości, które realizujesz, jak i te w biznesie, kiedy są określone, pozwalają Ci być zarówno pewnym siebie, być asertywnym, bo wiesz, jakie są Twoje granice i czego chronisz, czego bronisz, jak i zdyscyplinowanym, mieć w sobie samodyscyplinę, czyli mój autorski zapnij pas. Więc zastanów się teraz przez chwilę, czy masz w swoim życiu wyznaczone takie kluczowe, najważniejsze elementy, które chcesz realizować pomimo różnych przeciwności. W wartościach życiowych, obojętne tak naprawdę czy w biznesowych, czy w twoich prywatnych, może być rodzina. I to będzie kluczowym czynnikiem, który będziesz przedstawiał na przykład zatrudniając pracowników, mówiąc o tym, że rodzina jest wartością dla ciebie, w związku z tym rozumiesz, szanujesz i mają dlatego i takie czy inne przywileje związane z tym elementem, z tą twoją wartością. To może być, to na przykład może być Yy, nie perfekcja, ale jakość. O właśnie, perfekcjonizm nie jest dobry, bo on nas zatrzymuje, ale jakość. Yy, I tam bardzo konkretnie możesz opisać swoim obecnym czy przyszłym pracownikom, co w tym kryjesz. Yy, To zabiera czas. To jest element, na którym się na początku każdego dnia skupiasz. To jest coś, co planujesz na dzień dobry w kalendarzu, w perspektywie tygodnia, miesiąca, kwartału czy nawet roku. To jest coś, co jest kluczowym elementem twojego życia prywatnego i biznesowego. Kiedy idziemy wyżej, mamy wysoką stawkę godzinową. I o to pytałam Cię w jednym z odcinków. Pytanie, które miałeś sobie zadać, było o tym, czy pracujesz głównie w wysokiej stawce godzinowej. Jesteś przedsiębiorcą, jesteś właścicielem swojego biznesu. I teraz ważne jest to, żebyś Ty pracował w tej najwyższej z możliwej stawek. I teraz co się kryje w tej wysokiej stawce godzinowej? No, pewnie się domyślasz, że największe pieniądze, ale nie tylko i nie zawsze chodzi o pieniądze. To są rzeczy, to są sytuacje, to są spotkania, które ty musisz wykonać bezpośrednio i ty i tylko ty. Od po prostu. Czyli mm, przede wszystkim to jest myślenie o biznesie. To są być może jakieś analizy, które musisz dokonać w kwartale, miesiącu, tygodniu czy półroczu w swoim biznesie, żeby sprawdzić, czy jesteś na właściwej ścieżce. To jest wyznaczenie kierunku działania. To są zebrania z kluczowymi członkami twojego zespołu, których nie może zrobić nikt inny. W życiu prywatnym to są te rzeczy, w których ty osobiście musisz wziąć udział, bo inaczej się to po prostu nie poskłada. Bardzo często to właśnie te działania przekładają się na najwyższy dochód w twojej firmie i też bardzo często ty jako szef właśnie robiąc te rzeczy, gdybyś policzył swoją stawkę godzinową, no to wyjdzie, że to jest ta właśnie najwyższa stawka. Czyli krótko mówiąc, w wysokiej stawce godzinowej są wszystkie rzeczy, które sprawiają, że twoja firma lepiej funkcjonuje, sprawiają, że jesteś bardziej widoczny na rynku, sprawiają, że wnosisz największe pieniądze do firmy w tu i teraz albo w perspektywie, sprawiają, że twój biznes działa i prosperuje. Czy to jest jasne dla Was? Dajcie znać w komentarzu, co jeszcze może kryć się w wysokiej stawce godzinowej w kontekście Waszych biznesów, a jak chcecie więcej takich tematów biznesowych, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał na YouTubie, bo tam pojawiają się wideo co tydzień. Idziemy dalej. Dalej mamy niską stawkę godzinową. No i tak jak powiedziałam na początku tego nagrania, e, najczęściej tam spędzamy czas. Czyli to są rzeczy, które można zdelegować. I znowu nie ma znaczenia, czy mówimy o biznesie, czy mówimy o prywacie, ponieważ nawet tak prozaiczną rzecz jak sprzątanie domu możesz zdelegować na kogoś, a w czasie, kiedy ten ktoś sprząta, ty możesz na przykład spędzić dobry jakościowo czas ze swoimi bliskimi.
Ale jesteśmy w biznesie, więc właśnie popatrz na swój kalendarz, tak naprawdę wypisz sobie to, co robisz każdego dnia i zbadaj, czy możesz te rzeczy zdelegować, czy może zająć się nimi ktoś inny i nawet jeśli nie teraz z różnych przyczyn, to w perspektywie czasu w przyszłości, czy to mogą być elementy, które ty możesz po prostu powierzyć w czyjeś ręce. I zwróć uwagę, ile czasu procentowo spędzasz właśnie w niskiej stawce godzinowej. I wiecie, to jest czasami takie myślenie, nikt nie zrobi tego lepiej niż ja, bardzo błędne, albo że szkoda kasy, będę musiał komuś za to zapłacić, a przecież mogę to zrobić pomiędzy swoimi innymi tematami, a tak naprawdę, kiedy popatrzysz na to z lotu ptaka i zastanowisz się nad tym głębiej, to sam czy sama zobaczysz, że ten czas, kiedy ty robisz, nie wiem, grafiki, obchód firmy, czy jakieś rzeczy, które naprawdę może zrobić ktoś inny, gdybyś ten czas poświęcił na rozwój firmy, na myślenie strategiczne o swoich działaniach, na przeanalizowaniu dotychczasowych działań, na nowej rekrutacji, czy rozmawianiu z kluczowymi pracownikami firmy, to byłbyś, byłabyś w innym miejscu w swoim biznesie już od dawna. No i szczyt naszej piramidy, czyli to miejsce najbardziej kluczowe. Niestety oczywiście to jest sarkazm, ponieważ tam spędzamy sporo czasu, a to jest zerowa stawka godzinowa, tak zwane pierdolety, czyli skupianie się na rzeczach, które naprawdę nie mają żadnej wartości, zarówno w życiu osobistym, jak i prywatnym. To jest na przykład przeglądanie, scrollowanie Facebooka. I nie mówię tu o tym, kiedy chcesz się trochę zchillować, kiedy chcesz odpocząć i robisz to właśnie po to, żeby odciążyć głowę, ale jeśli robisz to ponad godzinę i tak naprawdę nie wiesz, po co to robisz, to to jest zerowa stawka, to to są pierdolety. Czasami nawet czytanie książek może być w tej kategorii, jeśli to zabiera ci czas na zrobienie innych rzeczy, które wniosłyby coś więcej do twojego życia. Sprawdź, ile czasu spędzasz na wierzchołku tej piramidy. To są najczęściej rzeczy, które są przyjemne i kompletnie niepożyteczne, czyli nic, absolutnie nic nie wnoszą do naszego życia. Zbadaj zarówno siebie, jak i swoich pracowników. Czy oni być może właśnie nie robią tego, co trzeba, bo skupiają się na tych dwóch piętrach piramidy, czyli na pierdoletach zerowej stawce i niskiej stawce godzinowej. Bo ten trójkąt produktywności tak naprawdę możemy przełożyć zarówno na biznes, jak i na swoje prywatne życie i bez względu na to, na jakim jesteś poziomie, w którym miejscu jesteś w swojej firmie, czy nią zarządzasz, czy jesteś menadżerem, czy jesteś szeregowym pracownikiem, tak samo możesz ten trójkąt produktywności nałożyć i sprawdzić, no właśnie, Gdzie jest Twój czas? W co Ty go, czas i energię, w co Ty go wkładasz i czy to jest to miejsce, w którym to powinno być. Dół tej piramidy, czyli wartości życiowe, a potem wysoka stawka godzinowa, bardzo często należą do kategorii nieprzyjemne, ale pożyteczne. I kiedy jesteś w tej kategorii, czyli robisz rzeczy, które po prostu trzeba zrobić, które wnoszą coś do twojego życia, które nie muszą być wygodne. To jest nawet pójście na siłownię, czy zrobienie tego raportu albo przejrzenie raportu z księgowości, poszukanie, co przynosi, czy kto przynosi pieniądze do twojego biznesu, czy zweryfikowanie pewnych działań twojego zespołu. I to może nie jest coś, co cię mocno kręci, ale jednak kiedy to zrobisz i wyciągniesz z tego wnioski i wprowadzisz to do swojego życia biznesowego, to na pewno zmieni twoje życie. Historia Marka. Marek, jak się spodziewasz, jest przedsiębiorcą i przede wszystkim, kiedy zaczęliśmy pracować, spędzał ogrom czasu, a w zasadzie nawet ponad osiem godzin w niskiej stawce godzinowej. Miał absolutną tendencję do tego, żeby być wszędzie, żeby być dla wszystkich i żeby wszędzie wtrącić swoje trzy grosze. To nie jest jakaś nadzwyczajnie nowa historia, to jest coś, co się powtarza w bardzo wielu biznesach. Oczywiście jego biznes prosperował, kręcił się, on był przemęczony i już miał serdecznie wszystkiego dosyć i był zaskoczony, że w stosunku do pracy, ile wkłada swojego czasu, energii, zaangażowania w biznes, że ten biznes nie rośnie tak, jak on sobie kiedyś wymarzył. Zapytał, skąd te przestoje, zapytał, co się dzieje i co może zrobić. Usiedliśmy nad tym jego planem dnia. Kiedy okazało się, że większość czasu spędza w niskiej stawce godzinowej, czyli czymś, co mogliby wykonać jego pracownicy, to otwarły mu się szeroko oczy. Zaczęliśmy zaglądać piętro niżej, czyli do wysokiej stawki godzinowej, zastanawiając się, co mógłby robić, gdyby uwolnił godziny poświęcone na niską stawkę godzinową. No i okazało się, że przede wszystkim tutaj jest niewygodnie, bo to są rzeczy nowe, bo to są rzeczy, które wypychają go ze strefy komfortu, bo to są rzeczy, które mogą się udać albo nie udać, które wymagają zatrudnienia nowych osób, nowych technologii, wydania kolejnych pieniędzy, ale, no właśnie, to ale mówi o tym, że, że coś tam się pojawiło wtedy w jego głowie, a mianowicie lęk. Lęk przed tym, co będzie, jak to będą wyrzucone pieniądze w błoto, co będzie, jak się nie uda. I ty sprawdź też w swoim biznesie, czy przypadkiem nie robisz tego samego. Czyli tak naprawdę markujesz pracę po to, żeby móc się przed sobą rozgrzeszyć, że no przecież harujesz jak wół, jesteś non-stop w robocie, zrobiłeś to, to, to i ta lista się tak naprawdę ciągnie bardzo mocno, więc czego jeszcze można od ciebie więcej wymagać?
No tego, żebyś właśnie odłożył ten klocek i dał ludziom pracować, pozwolił im się skupić na swoich zadaniach, a zszedł do tego, do czego jesteś potrzebny, ty jako szef. I kiedy Marek sobie to poukładał, to faktycznie zmienił rytm dnia. Kiedy dołożyliśmy do tego jeszcze wartości życiowe, czyli to, co jest dla niego kluczowe, a jedną z głównych jego wartości była właśnie rodzina, z którą spędzał bardzo mało czasu, bo nie miał na to przestrzeni. A teraz po pierwsze wpisywał w kalendarz czas z dzieciakami, czas z żoną, po to, żeby o tym nie zapomnieć i po to, żeby mógł realizować tę swoją wartość. Głównym elementem w jego wartościach była też niezależność, w związku z czym zrozumiał, że to nie ilość pracy, tylko jakość tej pracy i pozyskiwanych zleceń i klientów będzie miała tutaj znaczenie po to, żeby on mógł tą swoją niezależność uzyskać, między innymi poprzez to, że będzie zarabiał tyle, że będzie mógł się rozwijać, zmieniać, dobrze płacić ludziom, zatrudniać właściwych ludzi i jeszcze odkładać na to, by w przyszłości móc znowu zainwestować w firmę, by weszła na kolejny poziom. Kiedy wykonaliśmy tę pracę, kalendarz Marka wyglądał już zupełnie inaczej. Po pierwsze, w tym kalendarzu było to, co dla niego kluczowe, czyli wartości. Po drugie, wysoka stawka godzinowa i tak, nie było to dla niego na początku łatwe, było to <laughs> wręcz trudne, ale jednak każdego dnia zaczynał pracę od zrobienia tego, co pomaga mu, co pomogło mu wzrastać w jego biznesie. Teraz jego pracownicy nareszcie mogą wykonywać swoje zadania, a Marek już nie pracuje ponad osiem godzin, tylko pracuje zdecydowanie krócej, bo robi to, co wzrastać pomaga jego biznesowi, a nie wszystko za wszystkich. I teraz zadaj sobie pięć pytań, które pozwolą Ci sprawdzić, gdzie Ty jesteś. Jedno z nich już znasz. Czy pracujesz głównie w wysokiej stawce godzinowej? Drugie. Co w Twoim biznesie jest tą wysoką stawką godzinową, czyli tym, co wymaga bezpośredniego Twojego zaangażowania i czasu? Po trzecie, zastanów się, gdzie byś był, gdybyś realizował zadania z wysokiej stawki godzinowej. Po czwarte, kiedy coś robisz, zadaj sobie pytanie, czy to, co robię teraz, przybliża mnie do zrealizowania moich głównych strategicznych celów. I to pytanie absolutnie rozbija bank. A po piąte, po piąte odpowiedz sobie na pytanie, co mógłbyś zrobić z uwolnionym czasem, czyli na co byś go przeznaczył, czy to będą aktywności jakieś, czy czas z bliskimi. Po prostu zastanów się, co by było, gdybyś uwolnił w ciągu dnia dwie, trzy godziny tylko i wyłącznie dla siebie, czyli gdybyś nie był na krótkiej smyczy swojego biznesu. Trójkąt produktywności. Figura, która zmieniła moje życie, moje działania, mój biznes.
Polecam Ci wydrukowanie, rozrysowanie sobie tego trójkąta, powieszenie w jakimś miejscu, w którym będziesz mógł na niego, czy mogła na niego zerkać i zawsze, kiedy coś zaczynasz robić, zastanów się, w którym elemencie tego trójkąta właśnie pracujesz. Odpowiadając na te pięć pytań, które Ci podałam, będziesz też wiedział, wiedziała, czy jesteś w dobrym miejscu we właściwym czasie. I tego Ci życzę, bo biznesy zakładamy po to, by to one nas karmiły, po to, by wzrastały, a nie po to, żeby być na krótkiej smyczy swojego biznesu. A ja nazywam się Barbara Lech i na co dzień wspieram przedsiębiorców takich jak Ty właśnie w tym, żeby móc w końcu zacząć żyć, żeby te biznesy prosperowały bez nas i po to, żeby uwolnić się, rozwinąć skrzydła i zacząć realizować swoje pasje. To pewnie, co grało Ci w sercu, kiedy ten biznes zakładałeś. Zapraszam Cię do subskrypcji kanału, zapraszam Cię na szkolenia, zapraszam Cię do oglądania kolejnych odcinków Po co Ci biznes? Dzięki za dziś.